Dzień dobry, Anna Więckiewicz. Zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu między innymi dwadzieścia pięć lat Starogardzkiego Centrum Rehabilitacji, obóz w Skrzyni, inspektor Bogusław Zięba, komendantem wojewódzkim Policji w Gdańsku. Starogardzkie Centrum Rehabilitacji oferuje swoim pacjentom najwyższe standardy jakości w dziedzinie lecznictwa i rehabilitacji medycznej. dwudziestego siódmego czerwca w restauracji Strzelnica świętowano ćwierćwiecze działalności placówki. Z okazji jubileuszu serdeczne gratulacje na ręce kierownik placówki Anny Jabłonowskiej oraz zastępcy Elżbiety Zimmermann-Sztandur za dotychczasowy trud i poświęcenie na rzecz pacjentów, a także życzenia wytrwałości w wypełnianiu swojej misji oraz satysfakcji spełnionej służby złożyli prezydent miasta Janusz Stankowiak, przewodnicząca Rady Miasta Anna Benert, sekretarz miasta Zbigniew Toporowski, a także zastępcy prezydenta, radni oraz przewodnicząca Rady Kultury Martyna Łangowska-Siembida. W miniony poniedziałek prezydent Starogardu Gdańskiego Janusz Stankowiak wraz z zastępcami Maciejem Kalinowskim i Tadeuszem Błęckim oraz wójtem gminy Starogard Arturem Osnowskim odwiedzili młodzieżowy obóz drużyn pożarniczych w Skrzyni. Przywieźli uczestnikom duży zapas owoców oraz słodkie przekąski. W obozie uczestniczy ponad dwieście dzieci z całego powiatu starogardzkiego. Zdobywają nowe umiejętności z zakresu ratownictwa wodnego, wysokościowego, technicznego, medycznego, chemicznego i gaśniczego.
Dwa i trzy czwarte, dwa jeden, zero pół. Ci, co nie staną, to wiedzą, jaka jest prezent. Najlepszy. Słuchajcie, e, nietypowy moment e, w związku i nietypowy moment na apel, powiem tak, bo w trakcie zajęć nigdy nie robimy apelu. Niemniej jednak mamy szczególnych gości w dniu dzisiejszym. Przyjechali z prezentami, to od razu zdradzę, dla, dla nas wszystkich, ale bardzo serdecznie chciałbym powitać prezydenta miasta Starogardu Gdańskiego, pana Janusza Stankowiaka. Witamy. Ale
Czołem druhny i druhowie! No rewelacja. Słuchajcie, czuję się jak za młodych lat, kiedy tak jak wy jeździłem na obozy. Tylko że ja jeździłem na obozy harcerskie, bo chyba takich nie było organizowanych właśnie.
Jeżeli chodzi o strażackie. Słuchajcie, dziękujemy panu komendantowi za zaproszenie nas na, na wasz obóz. Wiem, że pogoda wam dopisuje, chociaż wczoraj spłatała jakieś figle, ale nikomu nic się nie stało i to jest najważniejsze, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ja nie chcę tutaj za dużo mówić, patrzę na wasze uśmiechnięte twarze i to mi wystarczy, że to jest recenzja tego, że tutaj czujecie się z pewnością bardzo dobrze. I cieszę się, że miasto Starogard i pewnie pan wójt coś za chwilę też powie i gmina mogły dołączyć się i wspólnie e, tą małą cegiełkę dołożyć, żebyście mogli się, żebyście mogli odpoczywać, przy okazji uczyć się czegoś, no i zrelaksować, bo to jest wam potrzebne po całym roku nauki. Dziękuję wam bardzo serdecznie i udanych wakacji.
Czołem! Pan prezydent wspomniał, że jeździł na obozy harcerskie, natomiast obóz Skrzyni ma już też swoją ogromną tradycję, bo ponad dwadzieścia lat jest organizowany, więc niedługo będziecie, no prawie dwadzieścia pięć, tak? Czyli ćwierć wieku. Niektórzy z was dorastają razem z tym obozem, ale jest to też swoje, swoista nagroda za wasze zaangażowanie i codzienne działanie w jednostkach O S P. I my jako samorząd bardzo się cieszymy, że możemy wspomóc takie wydarzenia, które tutaj mają miejsce, pomóc wam w organizacji tego, także dziękujemy wszystkim organizatorom. I tyle. Nie będę przedłużał więcej. Dziękuję.
Decyzją ministra spraw wewnętrznych i administracji inspektor Bogusław Zięba z dniem szesnastego czerwca objął stanowisko komendanta wojewódzkiego Policji w Gdańsku. Z tej okazji dwudziestego piątego czerwca w Komendzie Wojewódzkiej odbyła się uroczysta zbiórka z udziałem zastępcy komendanta głównego Policji nadinspektora Rafała Kochańczyka. Gratulacje i życzenia powodzenia inspektorowi Bogusławowi Ziębie złożył między innymi prezydent miasta Starogard Gdański Janusz Stankowiak oraz wojewoda pomorska Beata Rutkiewicz. pierwszego lipca dyrektor Starogardzkiego Centrum Kultury Ewa Roman odebrała z rąk prezydenta miasta powołanie na kolejną pięcioletnią kadencję. Janusz Stankowiak, składając gratulacje, życzył jej powodzenia i dalszej owocnej pracy na tym wymagającym stanowisku. Cykl koncertów pod hasłem Scena Letnia S C K w Parku Nowe Oblicze trwa. Już w najbliższą niedzielę wystąpią finaliści siódmej edycji konkursu Utalentowani oraz zespół Five Offem.
siódmego lipca w niedzielę o osiemnastej czterdzieści pięć w Kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Starogardzie Gdańskim odbędzie się także koncert akordeonowy w ramach Starogardzkiego Lata Muzycznego organizowanego przez Stowarzyszenie Sicut Avis. Wykonawcą koncertu będzie wybitny młody akordeonista AlbertWoelke i jego muzyczna podróż od dzieł Jana Sebastiana Bacha poprzez muzykę rozrywkową i tango aż do najwybitniejszych dzieł kompozytorów współczesnej muzyki akordeonowej. Już niebawem, bo w dniach dziewiętnastego do dwudziestego lipca w Stadzie Ogierów odbędzie się czternasty zlot weteranów Szos Historia na kołach. Na miejscu liczne atrakcje oraz koncerty. W tym roku w drugi dzień zlotu wystąpi Maryla Rodowicz. Kolejny, piąty zlot kociewiaków i miłośników Kociewia zbliża się wielkimi krokami. Organizatorzy tegorocznych plachandrów kociewskich zapraszają czternastego września do Arboretum Wirty na jarmark kociewski. Jak co roku podczas zlotu będą ogłaszani ambasadorowie Kociewia i perełki Kociewia. Szczegóły i regulamin na stronie kociewie dwadzieścia cztery kropka e u. Do trzydziestej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Lubelskie dwa tysiące dwadzieścia cztery w Kraśniku zakwalifikowało się trzydziestu dwóch zawodników najwyżej notowanych juniorów młodszych U czternaście w dwuboju nowoczesnym. W gronie tym znalazło się dwóch reprezentantów U K S Ósemka Starogard Gdański, KonradŁaski i Julian Zbroch. Do Kraśnika wraz z trenerem Mariuszem Neclem udał się Konrad. Wraz z Ignacym Kierszką z gdyńskiego U K S Gromik zdobyli w sztafecie chłopców rocznika dwa tysiące jedenaście złoty medal. Gratulujemy. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia.